Spróbujemy teraz zamknąć swoje oczy. Zamykamy wszyscy oczy. Uwaga, uwaga, coś widzicie teraz, jak zamknięte oczy? Ciemno, nic. A, o, a otwieramy oczy.
Światło nie widzimy.
Widzę teraz Gienię? Widzę. Jola, widzisz nas teraz?
Teraz tak.
A jak zamkłaś oczy? Zamknij oczy, Jola. Nic nie widziała. Uwaga, uwaga, to teraz szukamy zgadywankę. Jak myślicie, czyje to jest, to jest, to jest zdjęcie pewne, ale kogo przypomina nam to oko? Kto na nas zawsze patrzy?
Pan Jezus.
Pan Jezus. Pięknie, patrzy na nas Pan Jezus, bo nas bardzo kocha.
Kochamy.
I Ewa. O, to jest Beatka, pokazuje oko, tak.
Tyle czasu tylko jeszcze oka nie widziałam.
Widzicie? Jola.
Muszę się przyznać.
I teraz, skoro my wchodzimy, to jej ktoś, kto przyjedzie z zewnątrz do nas i nie był tu nigdy, jak zobaczy to oko, to zaraz o czym pomyśli, że to jest pokój Joli?
Pana Jezusa.
Pięknie. To nie jest ani pokój Ewy, ani pokój Joli, tylko czyj pokój, Renatko?
Pana Jezusa.
Uwaga, uwaga, to do kogo my teraz idziemy do pokoju czyjego?
Pana Jezusa.
Wchodzimy do Jezusa i będziemy z Nim rozmawiać i śpiewać. Tak, chodźmy. Mamy oko, oko Bożej Opatrzności. Pan Bóg patrzy. Oko czyje?
Pana Jezusa.
A skoro jest oko przed drzwiami, to weszliśmy do kogo?
Pana Jezusa.
Pięknie. A skoro wchodzimy do domu Pana Jezusa, co teraz wypada zrobić?
Pomodlić
Pomodlić się. Pomodlić się. W naszym imieniu Jola, w naszym imieniu Jola głośno przywita, pójdzie tam do Pana Jezusa. I głośno, a my dalej będziemy się modlić. Wsłuchujemy się, Jola.
Powiem wierszyk, tak?
Tak.
Powiem wierszyk. Bądź pozdrowiony, Jezu. Ty zaprosiłeś nas. Cieszymy się z Tobą. Spotkania nadszedł czas.
Pan Bóg. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Witamy Cię, Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie i chcemy pomodlić.
Się we wszystkich intencjach, a szczególnie za wszystkie dzieci, za cały świat i za Ojca Świętego.
Za naszego Ojca.
Tak jest. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między kobietami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę w to, co wiary Boże, Twe słowo czynić nie może. Ufam Tobie, Boż Ty wierny, czemu wątpię, miłosierny? Zaś grzechy odpuść wtedy, łaskę i wiedzę zbawienia. Może, choć się nie pojmuje, a jednak na wszystko pilnuje, na wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro jest i zdrowie, a sprawuje sprawę złości, cierpliwy w każdej miłości. Bądź miłości niegrzecznemu, dla Ciebie odpuszczamy. Przyszliśmy do domu Ojca, do domu Jezusa, jak to pięknie mówiła Renatka. Ciekawe, czy Pan Jezus się cieszy, czy nie cieszy? Cieszy. Pośpiewamy pięknie razem z piosenką. Bóg kocha mnie,
Raduje się,
W piosence śpiewałyśmy, że ktoś nas bardzo kocha. Pan Jezus nas kocha, bardzo kocha, nie tylko trochę. Popatrzcie na świat. Teraz jest troszkę zima, co prawda, ale dla kogo Pan Bóg Stworzył świat?
Mogłaby nie
Mogła być. Ale dla kogo Pan Bóg stworzył te drzewa, kwiaty, cały świat? Głośno.
Dla nas.
Dla nas, bo nas bardzo kocha.
Kocha.
A dla kogo Pan Bóg daje pożywienie, chlebek, ziemniaki, truskawki, które rosną?
Tak, owoce.
Dla kogo to daje?
Dla nas.
A dlaczego świeci nieraz słoneczko i potem pada deszcz, żeby coś, to wszystko rosło?
Żeby dorosło.
Żeby rosło, dobra. A dla kogo to wszystko rośnie?
Dla nas.
To dla kogo Pan Bóg to wszystko daje?
Dla nas.
Bo nas bardzo, zobaczcie, nasze oko, nasze oko i na korytarzu, i nasze ma trzy takie, prawda, promienie.
Kocha.
Bóg Ojciec, mówiłyśmy, Syn
Bóg Ojciec,
Syn i Duch
Boży i Duch
Boży
Święty.
Święty. I dlatego mamy trzy promienie.
i Duch Święty. W trzech osobach, tak?
Pięknie, Jolu, powtórz.
W jednej osobie.
Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.
I, i Duch Święty.
Jo, Asia, w naszym imieniu powie piękny wierszyk Panu Bogu, dziękując za to, że nas stworzył.
Dobry Boże, dzięki Ci za to świat wspaniały. Tyś go podarował mi, bo mnie ukochałeś.
Pięknie. A popatrzymy, Pan Bóg nas kocha, ale tak bardzo nas kocha, że dał nam kogoś jeszcze. Już wiemy, Bóg Ojciec. Kogo tu, kto tu stoi jeszcze przed nami? Kto tu jest przed nami? Do kogo przychodzimy?
No Jezus zmartwychwstały.
Pięknie, Jezus jest zmartwychwstały.
Pan jest
Pan Bóg dał nam swojego Syna, Pana Jezusa. I popatrzcie, Jezus, gdy chodził między ludźmi, to był dobry czy niedobry?
To chodził po ziemi.
Dobry.
Bardzo dobry. Co robił? Jak ktoś był chory, nauczał, dobra.
Nauczał, leczył,
Leczy.
Leczył, a jak ludzie byli głodni, to chleb dawał, karmił.
karmił,
A teraz popatrzcie, na górze nam coś Jezus pokazuje.
napojał,
Tak rączką i tu coś mam na rączkach.
Rany.
Krew, krew Bieniu, Bieniu,
rany.
To są rany.
popatrz, dlaczego Jezus ma krew takiej na rękach i na głowie?
Po gwoździach,
Po gwoździach. A dlaczego miał te gwoździe?
bo za nasze grzechy odkupił niebo.
A gdyby, Asiu, a gdyby Jezus nam nie odkupił nieba, nie zgodził się,
To by było niebo zamknięte, by nikt nie weszedł do nieba.
nie mogłyśmy wejść do nieba. Zobaczcie, jak nas Pan Bóg kocha. Pan Bóg dał nam swojego Syna, który nam otworzył. Jak to mówi Asia? Co?
Umiłował nas.
Nas ukochał, tak? I nam co otworzył?
Niebo.
Niebo nam otworzył. I dlatego Bieniu, co on ma Pan Jezus na rękach? Krew, krew. A niedawno, jeszcze dwa tygodnie temu przychodziłyśmy tu na drogę krzyżową. Co miał Renatko Pan Jezus na głowie?
Koronę
Cierpienie.
Na buzi. Jezus co miał wtedy na buzi? Na buzi? Krew. Krew.
Krew.
A czy Jezus musiał umrzeć na krzyżu?
Nie musiał, bo nie był winny.
Nie był winny, ale umarł, Asia już powiedziała, ale umarł dlaczego?
Dla
Brawo, Madziu, za nasze grzechy, bo nas bardzo kocha i my teraz chcemy to Jezusowi powiedzieć i podziękować i w imieniu naszym zrobi to właśnie Karolinka ładnie podejdzie, powie Jezusa, że nas bardzo, że bardzo, bardzo kocha.
grzechy. Serduszko czyste, pięknieje ozdoby, by w nim było Chryste, miło mieszkać sobie.
Pięknie. I Renatka ładnie podziękuje Jezusowi. Dla Ciebie, pokaż na Jezusa, dla Ciebie, Jezu, chcemy żyć i
Ciebie, Jezu, chcemy żyć, zdrować Ciebie, blisko być Ciebie.
bo Ty łaski
Ty nas i swojej ślesz, na zawsze z nami chcesz być.
na zawsze. Pięknie Jezus nam wysyła łaski i my pięknie śpiewamy tą piosenkę.
Idzie Jezus,
On jest
Idzie
Już wiemy, że Bóg Ojciec stworzył wszystko, Jezus, Asia pięknie powiedziała, że dlaczego umarł na krzyżu?
Za nasze grzechy, bo nas umiłował.
To, to już mamy Bóg Ojciec, Jezus, Syn Boży i jeszcze jedna osoba Trójcy Świętej nam została.
Duch Święty.
Duch Święty. Wiecie co? Ja czasami jestem taką, nieraz idę, coś zapomnę i nie wiem po co.
Ale Duch Święty przypomni.
A to właśnie,
No to ja czasami tak to robię.
że co, Jolu?
No że tata jestem, mam długo ja idę na dół.
No i wtedy, uwaga, uwaga, i wtedy kto bierze się do roboty? Kto nam wtedy pomaga?
Duch Święty.
Ja! O! <laughs> Duch
A nie, nie mogę.
A nie chce się do roboty bierze.
Słuchajcie, powiedzcie mi, czy dobrze, że mamy na
Ducha
Czy dobrze, że mamy Pan Bóg dał Ducha Świętego.
Był dobry, bardzo dobry.
Mamy Ducha Świętego, który nas bardzo, bardzo kocha, który nam pomaga.
Ja.
Kto,
Dyrektor.
kto jest dyrektorem?
Ja. To prowadzi ja.
Ja.
Nie, Anita.
Ja. Ale chyba mamy
Jeszu Jezusowi Świętemu. Jeszcze coś wam pokażę, dziewczynki, z lekcji. Niektóre dziewczynki pamiętają, a ja znowu przypomnę. Renatka wie, że jak Pan Bóg był chrzczony w rzece Jordan, nad głową kto się pokazał?
Duch Święty.
A Jolu, jakiej postaci jest to Duch Święty?
Go, go, go.
Gołąbka, gołębicy.
Gołąbica.
Z nieba wołał Pan Bóg, to jest mój Syn umiłowany.
Jego słuchajcie.
Jego słuchajcie.
Pięknie, w rzece stał kto, Asiu?
Jezus, Duch Święty.
A nad głową? No i my musimy koniecznie Duchowi Świętemu podziękować za to, że jest. Gdy Boży Duch, gdy Boży Duch, gdy Boży Duch, gdy Boży Duch. Trójca Święta. Trzy osoby boskie, jeden Pan Bóg. Pokaż, Jola, jeszcze raz, gdzie są trzy osoby. Jaki znak ma Trójca? Bóg Ojciec
Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.
My,
i Duch Święty. To jest Trójca Święta. Pan Bóg patrzy. Opatrzność. A gdzie jest oko, Madziu? Oko jest symbolem Pan Bóg patrzy. Patrzy i kocha nas, czy nie?
Tak.
kocha.
I to jest opatrzność. Pan Bóg patrzy.
Opatrzność Boża.
Opatrzność Boża. I Pan Bóg się wtedy martwi. Jak Madzia jest chora, to Pan Bóg zaraz martwi się, co zrobić, żeby Madzia była zdrowa. Jak coś Jole boli, to Jolu co zaraz myśli, co zrobić, żeby przestało cię boleć?
Nam Bóg.
Pan Bóg, bo nas bardzo. I wiecie co?
No.
I wiecie co? Ja jak widzę i słyszę tą waszą rozmowę, to zaraz widzę taką rękę Pana Boga. I tą małą dziewczynkę, która się no bardzo cieszy chyba, że jest piękne ręce Boże. Przypomnijcie sobie naszą piosenkę, którą śpiewamy na Akademii w dłoni Boga. Każdy wróbel jest w dłoni Boga.
Dłoni Boga jest, dłoni Boga jest,
Każdy kwiatek jest w dłoni Boga.
Boga jest, dłoni Boga.
Zobaczcie, gdy śpiewamy całą piosenkę, to zaraz widzimy dłoń Boga. Pokaż, Mary, gdzie jest dłoń Boga. I w tej dłoni Boga, Renato, co jest? Każdy człowiek, mała dziewczynka, cały świat. Opatrzność Boża. Pan Bóg nie tylko patrzy, ale się nami
Opiekuje.
opiekuje, nami się czuwa. I teraz w naszym imieniu podziękuję za to Hania wierszykiem. Chodź, Haniu, na środek.
Tobie cały popyt Ojcze Natanael, wyjątkowy i nie też temu komu Syn.
Na zawsze jesteś Panem.
No zawsze jestem.
Brawo, Jola, tak jest. Jesteś moim Panem. Dziewczynki, powiedziałyśmy przed chwileczkę, przed chwileczką, że Jezus ma tu rany, miał coś na głowie.
Koronę
I niestety tak bardzo bolało, że wisiał na krzyżu. Ale Renatka nam powie, żołnierze to myśleli, że już spokój, jak go włożą do grobu. A co się wydarzyło?
Ja jestem Jezusem i teraz odpowiemy na, o tych żołnierzach.
Pięknie. Powiedz o tych żołnierzach, jak to było?
To nie.
O, Jezus ma powiedz. Żołnierze włożyli Jezusa na grób
Żołnierze włożyli Jezusa do, do grobu
i myśleli,
i myśleli,
że to już będzie koniec.
że już będzie koniec.
I czym go tam przyłożyli do tym grobu jeszcze?
Kamieniami,
I nagle stali na baczność i co się wydarzyło?
trzęsienia ziemi. I nagle Pan Jezus z grobu wyszedł.
A co zrobili żołnierze?
Umarł, ale zmartwychwstał.
A co zrobili żołnierze ze strachu?
Też zaczęli uciekli.
A Jezus co ma w rączce? Chorągiewkę.
Chorągiewkę
I potem Jezus gdzie powędrował?
do nieba.
I dla nas tam
Otworzył nam niebo.
pięknie dziękuję, brawo dla Renatki.
Ja jestem Jezusem.
No widzicie,
No dobrze, ja, ja Jezusem.
bo miał Że znalazł miejsce w niebie. I my chcemy mu za to bardzo, bardzo podziękować. Powiemy, Opatrzności Boża, czuwaj nad nami. Jak myślicie, czy chcemy, żeby Pan Bóg na nas patrzył, czy nie chcemy?
Oczywiście.
Czy chcemy, żeby Pan Bóg czuwał nad nami? A więc będziemy wołać czuwaj nad nami, czyli opiekuj się nami. I tym zakończymy nasze właśnie piękne dziś uwielbienie i błaganie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Opatrzności Boża, czuwaj nad nami. Opatrzności Boża, czuwaj nad nami. Opatrzności Boża, czuwaj nad nami. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.